Od 12 lat Andrzej Rogowski, Tomasz Kartanowicz i Piotr Kołacki działają jako koncerty charytatywne w Policach. Od 7 lat prowadzą akcję Policka paczka dla seniora.
W tym roku jest niesamowity odzew od kibiców grupy Azoty Chemik Police. Zresztą są tutaj za plecami dziewczyny, pakują właśnie, bo z nimi to robimy od 7 lat, tą policką paczkę dla seniora. Pomagają nam również szkoła, wolontariusze szkoły podstawowej w Tanowie i z Pilchowa. Jako my, więc fajny odzew, obdarujemy, myślę, że tutaj około 70 rodzin, 70 paczek myślę, że będzie z tej zbiórki całej.
Do pomocy w przygotowywaniu paczek włączyły się siatkarki Chemika Police oraz wolontariusze.
Jesteśmy ze szkoły z Pilchowa i Stanowa. Mam ze sobą 8 wolontariuszy. Wśród nich również są harcerze z harcerstwa tutaj Stanowa. Ja osobiście uczestniczę już któryś raz w tej akcji, natomiast wolontariuszy mam po raz pierwszy, ponieważ pracuję w tej szkole od 2 lat i zawsze chętnie się włączamy w takie akcje.
Swój wkład w powstanie paczek mieli również kibice polickiej drużyny piłki siatkowej, którzy na grudniowe mecze przynosili artykuły dla osób potrzebujących.
Wszyscy mieszkańcy, wy państwo angażujecie się w to wszystko, pomagacie tym wspaniałym ludziom. Dzięki wam seniorzy będą mieli uśmiech na twarzy, będą zadowoleni, będą z tego dumni, że mają takie paczki.
Paczki trafiły już do osób potrzebujących. Zawierały produkty z długim terminem przydatności do spożycia, artykuły chemiczne oraz słodycze. Dwie z nich zostały przekazane do rodzin na Ukrainie. Pozostałe trafiły do mieszkańców ze wszystkich miejscowości gminy Police.